Czy wiecie, skąd pochodzi święty Mikołaj?
Yo, yo.
Yo, yo.
Ruszyliśmy się trochę, żeby nie zastać się za bardzo. I zaczynamy dzisiaj Myrę. Myrę, przy której byliśmy bardzo długo, a nie mieliśmy czasu jej zobaczyć.
No i w końcu tutaj dotarliśmy. Myra to też Mira, od słowa mirra, która kiedyś była na tych terenach uprawiana.
O, no ja nie wiedziałem. Aldona przygotowana jak zawsze. Powiedziała, że idziemy do teatru i widzicie, wystroiła się w sukienkę.
Ale jakoś nic tu nie grają. <laughs> Zostały ruiny, ale bardzo dobrze zachowane.
Teatr jest antyczny i tak jak sobie liczyliśmy, bo nie możemy nigdzie znaleźć, ile ma miejsc, to około 20 tysięcy ludzi tutaj się mieściło.
To znaczy tak, ma 36 rzędów, takich między schodkami to ja naliczyłam 13 sektorów, tak to się mówi. A i to, co jest ważne, to co się dowiedziałam, to teatr to jest wtedy, kiedy jest scena i jest takie półkole. A amfiteatr jest wówczas wtedy, kiedy scena jest na środku, a wszystko jest naokoło. I w teatrze, tak jak tutaj, były tylko sztuki teatralne. Natomiast kiedy był amfiteatr, były wyścigi, walki gladiatorów i różne takie. Ale też chyba sztuki.
Czyli gladiatora tu nie mogli kręcić, no ale robi to wrażenie.
Why is it hard on my own though? Why am I not like her? Be more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? It's suffering now. In the end, wish to leave something special. Let 'em talk, as long as my name is on their lips. Call me mystic, mysterious. Why is it hard on my own though? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? Suffering now. Why is it hard on my own? No. Why is it hard on my own though? Why am I not like her? A bit more So soften why must the currents come down?
W takich miejscach antycznych niestety trzeba używać wyobraźni.
Choć w pewnym momencie, zwiedzając cały czas, bo Turcja to przede wszystkim te takie ruiny antyczne, także w pewnym momencie przestaje to tak mocno zachwycać. I dopiero musi ci coś spaść na głowę, żeby się zachwycić. A, no tak, no tutaj coś tam jest. Bo tutaj wszędzie są jakieś ruiny.
To jest bardzo dużo tych antycznych miejsc.
Ale ta Myra jest taka najsławniejsza, jeżeli o to chodzi. Więcej jest tych grobowców, z tym, że tutaj no, nie można do nich wejść, można je tylko podziwiać z zewnątrz.
Ale to też, grobowiec taki w skale, on ładnie wygląda z wierzchu, a w środku to jest kawałek jaskini. Tam już nie jest tak ładnie, że wchodzicie, jest wykute jak w Minecrafcie, jakieś mebelki i tak dalej.
To znaczy w środku totalnie nic nie ma, właśnie to jest taka jaskinia, ale z zewnątrz one są pięknie wykonane i tam jest, to jest taka sztuka nawiązująca do takiej sztuki sakralnej, że to wygląda jak świątynia. I to jest ważne też, jak długo oni budowali te grobowce. Całe życie budowali grobowce. Im zajmowało to po 30 lat kuli w tych skałach.
To ile? To ile była średnia życia wtedy?
Nie wiem.
Robi wrażenie, jak zrobicie sobie taką wizję tego, że siedzą tutaj za wami ludzie, a wy musicie to wystąpić. Nawet niech będzie tych ludzi koło 20 tysięcy. Akustyka jest bardzo dobra, więc nie trzeba żadnego nagłośnienia.
Ale i tak, i tak tutaj jest tyle miejsc, że stojąc tutaj i jeżeli ta widownia jest cała zapełniona, to pewnie trema jest.
A ten antyczny teatr bez aktorów kosztuje 45 lir.
Czy wiecie, skąd pochodzi święty Mikołaj?
Dlatego śpieszymy wam odpowiedzieć, skąd ten kult Mikołaja się wziął. Wziął się właśnie z Demre. Wziął się dlatego stąd,
To znaczy nie z Demre, z Miry. To jest święty Mikołaj z Miry.
no z Miry. Chodzi konkretnie o to, że ten kościół, który teraz jest na przebitkach, to jest miejsce jego pochówku. On zmarł 6 grudnia i stąd 6 grudnia, dlatego wtedy dajemy sobie prezenty. Ogólnie postać tego Mikołaja, który był, jest dosyć kontrowersyjna. Jeśli teraz dzieci oglądają, to zabierzcie je. Święty Mikołaj, cała legenda, która jest na jego temat stworzona, wynikała ona z tego, że był bardzo zły ojciec. Miał trzy córki. Te trzy córki zostały pozbawione przez niego posagu. Jak pozbawił ten ojciec tego posagu, to Mikołaj postanowił im pomóc i potajemnie im przez okno wrzucał pieniądze, a te pieniądze...
Woreczki z pieniędzmi?
Nie woreczki, pieniądze, a woreczki szczęśliwym trafem trafiały do skarpet tych córek. I tak trzy razy pomógł, po czym ojciec nie wiedział, skąd mają pieniądze, chciał je wysłać jako...
Wydać za żony.
Nie za żony, jako prostytutki.
Co?
No. I w tym momencie Gdy zobaczył, że mają pieniądze, powiedziały, skąd te pieniądze są, zrobiło mu się głupio i podobno, że się nawrócił. Ogólnie życiorys świętego Mikołaja jest dosyć kontrowersyjny, ale tego nie będziemy już tam, jak ktoś chce zgłębić, to niech sobie sprawdzi. Ale właśnie cała ta legenda o tych trzech siostrach i wrzucaniu tych pieniędzy do skarpetki wzięła następstwo tego, co dzieje się 6 grudnia, czyli Mikołajki i wrzucanie prezentów do skarpet. Tak dla waszej informacji. Dzieci mogą wrócić przed ekran. Całe szczęście udało nam się minąć to miejsce, to muzeum. Aldona mocno nie naciskała, dlatego nie wchodziliśmy. A dlatego, bo
Bo zwłoki zostały wykradzione świętego Mikołaja. Kupcy włoscy zabrali je gdzieś tam do siebie i Turcy chcą je odzyskać, ale w dalszym ciągu tutaj ich nie ma. Także
muzeum został tylko kościół.
kościół jak kościół.
Kościół jest osłonięty, żeby nie niszczał. Nie bardzo jest co zwiedzać.
Jedziemy dalej do piekła.
One look and I breathe. One touch feels skin deep. A picture perfect, undeserving. Ooh, ooh. Everything will probably go in and out, on and off. One thought, and we break. Airborne as we face misconceptions, picture perfect. A balanced blend and some pretend. In and out, on and off.
Tak się mocno zasiedzieliśmy nad morzem, że postanowiliśmy drastycznie scenerię zmienić.
Zmienić sobie klimacik na górski, bo Turcja to nie tylko cztery morza, ale także góry. A góry są tutaj naprawdę piękne.
Muszę uważać, żeby sobie drugi raz nogi nie zwichnąć, bo iść z kamerą jeszcze nagrywać. Góry są piękne. My sobie wybraliśmy na razie trasę dostosowaną do mojej nogi, żeby trochę ją porehabilitować. Chociaż tak jak widzicie, schody są dosyć duże.
Tutaj widać, jak wyglądają z przodu.
Trasa jest bardzo krótka. Mamy nadzieję, że na końcu będzie piękny widok,
Bo idziemy na zachód słońca.
bo idziemy, mamy iść jakoś krótko, tak? I mamy nadzieję, że Daniel da radę i zejdzie z tych gór, nie będziemy tam nocować.
No jest. Wzywać śmigłowca. Ale jak coś, mamy latarki, mamy wszystko. Ogólnie tak sobie idziemy tym szlakiem i odkąd tu jesteśmy w Turcji, to nie za bardzo widać dzikie zwierzęta.
No tak, tutaj bardzo dużo jest takiej przyrody dzikiej, mnóstwo jest roślin, różnych gatunków drzew.
Psów i kotów dzikich.
Znaczy są też, tylko jest...
Ty, tam się coś pali. O kurde. Zobaczcie.
Ale jaja.
Jakby obozowiska? Nie wiem, co to jest. Ty, to jakby ktoś normalnie miał jakieś obozowiska. Trochę was nabraliśmy, bo tak naprawdę to nie są żadne obozowiska, jest to następny cud natury w Turcji.
Są to oczywiście chimery,
Ale tutaj grzeje.
czyli niegasnące płomienie. I teraz tak, to nie jest chyba do końca tak, że one nie gasną, bo wydaje się, że niektóre gasną, niektóre się zapalają co jakiś czas. Już Daniel jedno odpalił, teraz szuka, które się jeszcze odpali. Na pewno jest ich mniej niż kiedyś, co widać po tych takich wyżłobieniach w skałach, że coś tam się paliło, coś tam się wydostawało.
Osmolonych skałach.
No i są to gazy z zawartością metanu, które po prostu w połączeniu z powietrzem się palą.
Występuje to zjawisko bardzo długo, bo już od antycznych czasów. Kiedyś punkt ten był naturalnym takim punktem jak latarnia morska, bo tam widzicie, tam jest daleko, daleko, nie wiem czy widzicie, bo w sumie już jest ciemno. Tam jest morze i był to naturalny punkt obserwacyjny, żeby można było nawigować łódki. Teraz już nie świeci to tak dobrze, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj w nocy, bo gdzie będziemy spać?
Właśnie na tej plaży, na dole, tak jak widziałam na mapie. Także zobaczymy, może będzie właśnie się świeciło w nocy.
Jakby się dało, to byśmy spali tutaj, ale nie podjedziemy, bo jest zbyt stromo.
Ja się oczywiście za ciepło ubrałam, bo tutaj jest tak gorąco, jak w piekle.
Jak w piekle. Weszliśmy tutaj, żeby w końcu kto oglądał, ten wie, co mam ze sobą. Znaleźliśmy dobry moment na to, żeby skonsumować kiełbaski. Tyle wchodzenia.
Najdroższe kiełbaski w naszym życiu.
<laughs> Tyle wchodzenia po to, żeby posmażyć sobie kiełbaski. Mamy też musztardę. Mamy trochę drewna, bo jednak czuć, że to jest taki gaz metan, więc dodamy trochę. Wrzuć tam sobie.
O, to zaczyna się palić.
Co?
Ojoj.
Co się zaczyna palić?
Bardziej to idzie teraz, coś się robi. Widzisz, o teraz się ta skała pali.
No bo wychodzi, wyciska.
Dobra, ja tutaj się boję siedzieć.
<laughs>
Teraz mi się włosy zjarają i tyle będzie. Nawet kiełbasy nie zdążę zjeść.
Ewakuacja.
Tak, coraz bardziej to się pali. Nie wiem, jak to działa. Patrz, i tam jest następny. Widzisz, nie było go.
No jak? Przecież od tamtego odpalałem ten duży.
No co ty mówisz?
No to co słyszysz? Aldona się boi, że jest ich coraz więcej, ale siądziemy sobie tu z przodu.
Nie, naprawdę, one jakoś mocniej się teraz palą. Czy to jest taki efekt, że ciemność podbija?
Widzicie? Ciemność podbija. Kto oglądał, ten wie, co to za kiełbasa. Kto nie oglądał, zapraszam poszukać. Zobaczymy, czy...
A w którym to było odcinku?
O, ale ładnie wieprzowinką pachnie.
Po 2 miesiącach.
Ojejku, normalnie pachnie kiełbaską taką. No szok, tak wygląda. Nie brałem patyków jakichś, mam te od wykałaczki. Takie momenty człowiek docenia.
Ale poczekaj, to...
Proszę. Najpierw trzeba iść w górę. Długo.
Boże, jak prawdziwa kiełbasa pachnie.
I wyobraźcie sobie te zasady survivalowe, które opowiadaliśmy ostatnio, o takie miejsce sobie znaleźć, gdzie macie non-stop ogrzewanie, gdzie macie non-stop dostęp do...
To znaczy, o to miejsce nie jest złe, bo tutaj w dole płynie rzeczka, także jest woda, jest morze i tutaj jest bardzo ciepło.
No. Ale to wieje teraz na mnie. To jeszcze gorzej teraz zaczął wiatr z dołu wiać.
Ja się boję, że mi spłoną włosy, naprawdę się tego boję. Bo ubranie to tam co? Włosy tak szybko nie rosną.
Dodaliśmy sobie trochę, żeby było jeszcze aromatu dymnego. Co?
Parzyłam się.
Nie drzyj się, bo zaraz nas wygonią stąd. Nie wiemy, czy tutaj w ogóle można być w nocy. Pan powiedział, że możemy wejść na godzinę i zejść. A my już tu jesteśmy chyba z półtorej.
Daniel, ja muszę od dołu to robić, bo od góry to mnie za bardzo te ognie miziają po rękach.
Ale ładnie pachnie. Musieliśmy zmodyfikować, bo jednak ten ogień dobrze daje. Poszedłem po taki patyczek. Teraz mamy potrójny ruszt. Pokaż ruszcik. No nie tak... A.
I mamy troszeczkę dalej ręce, bo jednak nas parzyło dosyć mocno.
No daje dobrze ten ogień. Nie ma co się oszukiwać.
Już praktycznie jest noc.
Ale ludzie się poschodzili, bo na początku byliśmy sami. I jednak w nocy to chyba taki fajniejszy efekt, bo jak tutaj przyszliśmy, jak jeszcze było widno, no to nie robiło takiego wrażenia. To jest jednak atrakcja na noc, bo robi większe wrażenie. Choć bezpiecznie jest w dzień wejść tutaj.
W sumie to nie ma się co dziwić, że w nocy to efektownie wygląda. Dobrze, że weszliśmy teraz, nie później, bo byśmy nie mieli miejsca, bo jednak miejsc jest tak powiedzmy z 5 i wszystkie są już teraz zajęte.
Patrz, też kiełbasy robią, widzisz?
Nie, nie robią, tylko my wpadliśmy na taki genialny pomysł, żeby <laughs> przyjść tu zrobić kiełbasę. Jakby wiedzieli, ile ta kiełbasa kosztowała, to by nam mogli ją wyrywać. Bo to większość turyści. To nie są muzułmanie.
Zamieniliśmy się teraz trochę kijami. <laughs> Dlatego, że naprawdę tak daje ten ogień. I ja już miałam twarz podpaloną. Teraz Daniel niech się pali w piekle.
Płonące. Easy Rider. O! Jedna spadła. O!
Jest jedna strata.
Strata, ja to zjem.
Ale tak z piachem.
Aldona.
No tak, kosztowała.
Ja jestem z Polski, ja szanuję jedzenie.
Nie przelewa się w kamperze. Teraz jeszcze nie wiadomo, jak to będzie. Ile będziemy musieli zostać w Turcji.
Dokładnie, to też jest dobre pytanie.
Trzeba też oszczędzać.
Ale widzisz, już mamy jedno miejsce, jakbyśmy mieli się odizolować już serio, serio i gdzieś przyjechać. Tam dalej, jak byłem po kijek, to ta woda płynie o wiele bliżej, więc macie wodę, macie ogień. Tylko trzeba by było jeszcze jakieś zwierzęta znaleźć, a tutaj chyba z tym jest najciężej na razie. Ale może jest tak jeszcze...
Ryby można łowić.
No po rybę to daleko trzeba iść, daleko, do morza. Jemy, bo już pachnie jak na jakimś festynie. Kiełbaską.
Jacyś ludzie idą. <laughs>
Próbujemy. Co to z tego wyszło? No pachnie tak w miarę. Gdzie jest musztarda? To już... A, gorąca jest. Wiesz co? A gdzie teraz? A, mocno gorąca. Teraz się przydadzą te patyczki od szaszłyków. Nie jest to najlepsza kiełbasa, jaką w życiu jadłem, ale jest bardzo dobra.
Ale jest najdroższa. <laughs>
Nie, <laughs> powiem ci, że ile my już nie jemy? My już nie jemy chyba z półtorej miesiąca wieprzowiny. To jest taka ciekawostka kulinarna, jak się przybywa tak długo.
W kraju muzułmańskim. W skali na 10 tak bym dał jej 7.
Ale nie żałujesz, że jej nie oddałeś?
No. W takim cudzie natury, palącym się cały czas, jedzenie kiełbasek zrobionych w ten sposób to jest po prostu coś, czego nigdy w życiu nie robiłem. Chodź jeść, bo wystygnie. Kończymy. Jemy i tylko jeszcze zostanie nam zejście. Pojedzone. Kiełbaska fajnie. Naturalne ogniska jeszcze fajniej. Nie robią one takiego dużego wrażenia, jak myślałem, że zrobią na mnie, tak jak te wrota piekieł w Turkmenistanie.
W Turkmenistanie.
A to jest taki nasz cel, chyba takie marzenie podróżnicze, żeby pojechać to zobaczyć kiedyś. Wiecie, o które wrota chodzi, o te, które podpalili Rosjanie, myśląc, że się wypalą, a one się palą do tej pory. Tutaj jest to taka atrakcja, że chyba trzeba się śpieszyć trochę, nie?
Tak, bo coraz mniej się pali tych płomieni jest.
Bo widać te miejsca, że one się palą. Nie wiem, od czego to zależy.
Ale mimo wszystko, że jest ich mało, to jest takie fajne. Mi to zrobiło frajdę.
Na klimat.
Tylko kiełbasa była niedobra. Za tyle pieniędzy, ludzie.
Ale nie smakowała. Ale coś za coś, no niestety. Tylko teraz zostało nam zejść w dół.
Więcej takich głupot nie kupuj.
Mamy czołówki, więc powinno być prościej.
A jest strasznie ciemno, jak w piekle.
Tak jak się ktoś boi chodzić po nocy z latarkami w górach, to nie jest takie straszne, jakby się wydawało.
W górach.
My chyba najdłużej jak schodziliśmy po nocy, to było to po zdobyciu Orlej Perci, a że sobie wymyśliliśmy tak hardkorowo, że to będziemy robić w jeden dzień, czyli cała trasa plus zejście do piątki, to potem chwilę szliśmy tą nocą i jak się szło, to było najzabawniejsze, że jak patrzyłeś na szlak, to okej, ale nagle skręt głowy w bok, a tam tysiące oczów, które się świecą.
Oczywiście to były świstaki.
Świstaki, może jakieś lisy.
Ale prawdopodobieństwo, że spotka się coś tam większego, typu niedźwiedź, było bardzo duże, dlatego że większość zwierząt, tych takich górskich, żeruje jednak w nocy.
Dokładnie.
I trochę był strach, tym bardziej, że pierwszy raz byliśmy w górach w nocy.
Ale to więcej.
I dotarliśmy w sumie na którą? Na 22? Do piątki?
22 chyba tak. Ostatni moment. Tutaj na szczęście.
No ciekawe przeżycie, ale to w sumie też łączy się z tym, dlaczego to nasze zdrowe odżywianie i budowanie na nowo kondycji, dlatego że to było takie przeżycie, to był dla nas wtedy taki wyczyn, że chcieliśmy to powtórzyć jeszcze raz.
Czyli co, zobowiązujesz się, że chcesz zdobyć Orlą Perć jeszcze raz w jeden dzień?
Tak.
Ja nie.
A to wtedy ty chciałeś, żebym ja z tobą poszła, bo wymyśliłeś sobie taki prezent na 30. urodziny i teraz w takim razie ja sobie na swoje urodziny wymyślę, tylko że to będzie takie utrudnienie, że twoje urodziny są w sierpniu, a moje są w listopadzie i to będzie hardcore, bo już będzie śnieg.
Ale to jest taka jedna, to jest taka... Zamknięta jest to dorosłać. Chodzi o to, że to jest taka rzecz, którą się robi raz w życiu i nigdy więcej.
Dlaczego?
No bo to jest zbyt hardkorowe.
A na rysy też bym chciała wejść jeszcze raz, mimo tego, że weszłam dwa razy, to bym chciała wejść jeszcze raz, bo chciałabym inną pogodę mieć.
No to na rysy ja bym też szedł, jakby była pogoda, dobra. To umawiamy się na rysy w lepszą pogodę. Żółwik.
Ale ja chciałam orlą perć, ty mnie zamotałeś.
Orla Perć będzie.
<laughs> Wolisz rysy, bo rysy są dużo łatwiejsze niż orla perć. I musiałbyś znowu schudnąć 40 kilo, tak jak wtedy, kiedy robiliśmy orlą.
Idź. Się późno zaczyna robić.